Jednym z najważniejszych zabiegów pielęgnacyjnych przy borówce jest jej właściwe przycinanie. Zasadniczym terminem cięcia borówek jest przełom zimy i wiosny, kiedy ustaną już mrozy, ale zanim krzew rozpocznie wegetację. W tym okresie jesteśmy w stanie rozpoznać już przemarznięte pędy, które są znacznie ciemniejsze niż te zdrowe. Odcinamy cały taki fragment aż do zdrowej tkanki. Oprócz pędów przemarzniętych co roku wycinamy wszystkie pędy cienkie, pokładające się, uszkodzone, krzyżujące się i rosnące do środka krzewu. Następnie możemy usunąć wyowocowane pędy z zeszłego roku, na których nie widzimy żadnych pączków kwiatowych. Będą to pędy cienkie, licznie rozkrzewione, na których końcach rosły owoce. Pąki kwiatowe są znacznie większe od liściowych i znajdują się na końcach pędów. Z nich powstają owoce. Pąki liściowe są znacznie mniejsze i ostro zakończone. Uwaga! Pędy jednoroczne mają tylko pąki liściowe, więc nie wytnijcie ich z rozpędu. Ponieważ borówka najlepiej owocuje na pędach 2, 3 i 4-letnich, dlatego systematycznie wycinamy również najstarsze pędy u samej podstawy krzewu. Bezwzględnie wycinamy pędy 6-letnie i starsze, ponieważ plonują bardzo słabo, a dodatkowo zaciemniają krzew. Docelowo na krzewie powinno zostać między 6 a 8 pionowo rosnących silnych pędów głównych. Najlepiej, aby krzew miał kilka młodszych pędów, jedno- i dwuletnich oraz kilka starszych pędów, 3 do 5-letnich. A jak policzyć, ilu letni jest pęd? To bardzo proste. Każdy rok to kolejny odcinek na pędzie. Dodatkowo pędy starsze przybierają szary kolor. Jeśli macie odmiany, które wypuszczają długie pędy, to warto też je skrócić. I pamiętajcie jeszcze jedną ważną rzecz, że rośliny przycinamy zawsze w suchy i słoneczny dzień.